W poniedziałek w Polsacie o 18:00 Pierwsza miłość.
Nie wiedziałam, że jesteś aż tak cyniczny.
Życie jest brutalne.
O 18:45 dowiesz się, co najważniejsze.
Anna Smoktunowicz, Wydarzenia. Witam Państwa.
O 19:25 kolejny odcinek serialu Samo życie. W poniedziałek Pierwsza miłość, wydarzenia i Samo życie.
On jest naćpany.
Co on pali? To smakuje jak bułgarskie siano.
Zboczeńcy.
Każdy może zabłądzić.
Ale ważne, żeby się w końcu kiedyś odnaleźć. 13. posterunek w poniedziałek o 20:15. Rambo to specjalista od zadań niemożliwych. Tym razem wyrusza do Afganistanu, by uwolnić swego przyjaciela. Obaj muszą stanąć do nierównego pojedynku. Rambo 3 w poniedziałek o 21:00.